Cześć kochani. Tu akurat płonie mi biała szałwia. Tu jeszcze gdzieś się tliło salopanto, ale zaraz przestało chyba się tlić. Położymy nad świeczką. A ja przychodzę do Was zaprosić Was na jutrzejszego live'a, który będzie od 9 do 15 września przesłania dla każdego znaku zodiaku. Także zapraszam Was serdecznie. W tle mój mały kiciuś. Zapraszam Was serdecznie. Mam nadzieję, że będziecie ze mną tam. Oprócz tego, że dla każdego znaku zodiaku przesłanie będzie, również jeżeli się będziecie zgłaszać w trakcie trwania filmu w komentarzach, indywidualne przesłanie dla Was całkiem z Afriko, także Was zapraszam serdecznie na oglądanie przesłań dla każdego znaku zodiaku, jak i na wpisywanie się pod filmikiem na przesłania indywidualne specjalnie dla Was godziny wieczory. Nie chcę Wam mówić dokładnie, która, może być już... Zawsze robiłam 19:20, tym razem będzie troszeczkę szybciej, może już 17:00. Także zapraszam Was serdecznie, bądźcie ze mną. Taki krótki, spontaniczny filmik. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się.